Do Słomczyna koło Grójca na kolejną, piątą już eliminację Mistrzostw Polski w rallycrossie przyjechaliśmy wcześniej, aby poobserwować coraz ciekawszą ostatnio walkę na treningach. Przedstawiamy Państwu najciekawsze ujęcia z tych przedfinałowych zmagań oraz kilka najdramatyczniejszych ujęć z samych finałów. Popatrzmy. Tym razem do Słomczyna zjechało 29 zawodników i sądząc po biegach kwalifikacyjnych szykowała się ostra rywalizacja. Zgłoszono też pierwszy w tym roku oficjalny protest.
Zawodnik ma prawo zawsze złożyć tak zwany protest na konkurenta. Jest to związane z ogólnymi przepisami. My jako komisja oczywiście natychmiast przystępujemy do pracy, ale decyzja będzie najwcześniej w poniedziałek, ponieważ to nie tylko trzeba zrobić, tak jak widzicie panowie, w tej chwili robimy odcisk opony i dokładne pomiary, a decyzja musi być jedna i ostateczna.
Kolega napisał na mnie protest o kształt bieżnika w moich oponach, w Avonach. No i właśnie nie wiem, jak komisja się ustosunkuje. Według mnie opony są prawidłowo nacięte. Przerwy między stykami, między kostkami przerwa jest mniejsza niż 15 mm. Regulamin zabrania mieć większych przerw. No więc ja to interpretuję jako to, że opona jest w porządku, jest dobra, nadająca się do rallycrossu.
Protest, jak już wiemy, oddalono. Prezentacja zawodników i zaraz pierwszy wyścig. Finał B. Małe Fiaty. Walka o wejście do finału A rozpoczyna się od pierwszego zakrętu. Piotr Radke, 119, lekko ociera się o Andrzeja Stachurskiego, 108 i ten ostatni hamuje tuż przed barierą. Zobaczmy to jeszcze raz.
Stachurski, drugi po treningach, rozpoczyna pogoń za prowadzącym Józefem Woźniakiem 104, który na tym zakręcie również ma problemy z Piotrem Radke. Radke obejmuje prowadzenie, za nim 125 Arkadiusz Walus, Zygmunt Stanek 159, Marek Kaczmarek 117 i ostro goniący czołówkę Andrzej Stachurski. Stachurski nie rezygnuje. Atakuje zdecydowanie Kaczmarka. Jest już piąty. Teraz siada na koło Stankowi. Po krótkiej, tym razem bezbolesnej walce przechodzi go. Jest trzeci. Przed nim teraz Arkadiusz Walus, 125. Rozpoczyna się zacięta walka o drugie miejsce. I tu gdzieś w kłębach kurzu było za ostro. Walus dachuje. Zawodnikom nic się nie stało, choć wyraźnie mają do siebie pretensje. Zobaczmy to z innej kamery. Wyglądało groźnie. Samochody czeka remont. Zwycięża Piotr Radke, drugi jest Andrzej Sobczak. A tak wypadek komentowali zawodnicy.
Jechałem prawym pasem, a on się usiłował wepchnąć w ten mój pas. No. I po prostu stuknęliśmy się, jego gdzieś tam odbiło, no i mnie też odbiło na skarpę i tyle.
Żadnych obrażeń?
Nie, żadnych.
Zajeżdżałem do wewnętrznej, żeby złożyć się tutaj i kolega, który, nie wiem, w finale B walczy chyba o 100 milionów nagrody, wypchnął mnie po prostu w bandę. No. Nie wiem po co. Nie wiem zupełnie po co i dlaczego.
Nic się nie stało?
Nie, no poza tym, że za tydzień mamy wyścigi i trochę mało czasu na przygotowanie samochodu od nowa. No ale taki to jest sport.
Ratownicy pomogli rozgiąć blachy i potłuczone maluchy zaciągnięto do parku maszyn. A to już finał B w klasie 1600. 205 Piotr Granica, 207 Bogusław Bach, 213 Tomasz Cichocki i 210 Henryk Strzelecki. Jadący na drugiej pozycji Toyotą Cichocki źle wchodzi w ten zakręt. Jak to się mówi, kręci bąka i spada na ostatnią pozycję. Nie uda mu się odrobić tej straty aż do końca wyścigu. Sam wyścig stosunkowo mało interesujący. Piotr Granica pewnie prowadzi od samego startu. Bogusław Bach goni go, ale chyba ma słabszy samochód i nie udaje mu się nawiązać walki z Granicą. Zwycięża Granica przed Bachem i Strzeleckim. Finał A. Małe Fiaty. Z pierwszego pola Antoni Skudło 112, z drugiego Cezary Zaleski 101. Wszyscy z zainteresowaniem oczekiwali tego pojedynku. W ostatniej eliminacji Zaleski nie brał udziału z powodu awarii silnika na treningu. Do tej przygotowywał się starannie. Zapowiadała się ostra walka.
Na prowadzenie jednak zdecydowanie wychodzi Skudło. Chyba ma silniejszy i lepiej przygotowany samochód. Zaleski nie daje za wygraną, podąża jak cień za rywalem, czyhając na jakiś błąd. Na trzecie miejsce Cinquecentem wysuwa się Zygmunt Stanek. Niestety awaria nie pozwala mu dokończyć wyścigu. A na czele wciąż Skudło. O trzecie miejsce walczy znany nam już z finału Piotr Radke. Tak jak i w poprzednim biegu robi to bardzo dynamicznie. Skudło i Zaleski są poza zasięgiem pogoni. Na trzecie miejsce wysuwa się Marek Nalewajko i taka jest kolejność na mecie. Pierwsze miejsce Antoni Skudło, drugie Cezary Zaleski, trzecie Marek Nalewajko.
Wyścig się robi coraz ciekawszy, ja jestem na drugim i na nim pozostanę, bez względu na to, co się stanie. No chyba, żeby Andrzej był za mną dwa razy, w co wątpię, jest bardzo szybki i z Andrzejem Dziurką nie wygram, a w związku z tym, czy będę ostatni, czy drugi, czy piąty, nie ma to znaczenia, ale walczyć oczywiście będę.
W finale klasy 1600 sześć samochodów. Z pierwszego pola Andrzej Dziurka, a z drugiego przygotowanym na nowo polonezem Krzysztof Godwod. Ostra walka od pierwszego zakrętu. Polonez Godwoda jest bardzo silny, a zawodnik postanowił zdecydowanie zwyciężyć. Adam Polak 203 jest zatem zdecydowanie spychany do bandy. Godwod jest drugi za Dziurką. Trzeci Janusz Siniarski 108. Adam Polak odrabia straty. Na tym zakręcie wychodzi na trzecią pozycję. Do walki z Polakiem staje Piotr Granica i wygrywa. Samochód Polaka wyraźnie słabnie i zawodnik przed końcem wyścigu zjeżdża do parku maszyn.
A na prowadzeniu bezkonkurencyjnie jadący Andrzej Dziurka. Za nim Krzysztof Godwot i Piotr Granica. Taka jest też kolejność na mecie. Andrzej Dziurka tym zwycięstwem zapewnił sobie tytuł mistrza Polski w rallycrossie. Klasa piąta i tylko 4 samochody. Numer 9 Andrzej Magaczewski, Mazdą 323. Numer 404 Zdzisław Ulkowski, Audi. 402 to Jerzy Dyszy, Renault Clio i 401 Marcin Keller, Renault 11 Turbo. Na prowadzeniu Magaczewski. Ciekawie zapowiada się rywalizacja dwóch Renówek, Dyszego i Kellera. Niestety awaria 401 eliminuje Kellera z wyścigu. Zwycięża Andrzej Magaczewski przed Zdzisławem Ulkowskim i pierwszy raz startującym w rallycrossie Jerzym Dyszym. Na koniec najbardziej widowiskowe, a zarazem najbardziej lubiane przez publiczność wyścigi handicapowe. Nic dziwnego, na torze naraz znajduje się 9 samochodów. Pierwsze startują maluchy. 6 sekund za nimi klasa piąta. 8 sekund klasa trzecia. Będzie na co popatrzeć. Wśród małych Fiatów prym wiedzie Antoni Skudło 112, w klasie piątej Andrzej Magaczewski numer 9, w klasie 1600 Andrzej Dziurka 202 i rywalizujący z nim Krzysztof Godwot Polonezem. Najszybciej Skudłę dogania Magaczewski. Dziurka wyprzedza Ulkowskiego z klasy piątej, za nimi Godwot.
Tu niestety Godwodowi nie udaje się wygrać zakrętu z dziurką. Obity Polonez nie ukończy tego wyścigu. Prowadzi Magaczewski przed Skudłą i Zaleskim. Dyszy czwarty, Dziurka piąty. Jednak najpierw Dyszy, a potem Dziurka przechodzą małe Fiaty. Zwycięża Magaczewski przed Dyszym i Dziurką. A przed nami już ostatnia eliminacja w tym roku rallycrossowych Mistrzostw Polski. Zapraszamy.